Ho, ho, ho! Witam Was w dniu szóstego grudnia na kanale K jak Klocki. Kto z Was jeszcze tak jak ja nie mógł się doczekać dzisiejszego odcinka? Piszcie! Ciekawa jestem, co znajdziemy w okienkach numer sześć, mikołajkowych okienkach. Bardzo się z tego powodu cieszę i nie przedłużając, zabieram się do otwierania okienek. Zobaczymy, co Mikołaj nam zostawił. Dziś Mikołajki, więc otworzymy sobie troszkę inaczej te kalendarze. Widzimy dwa kalendarze jednocześnie i tak też otworzymy te okienka. Więc pierwsze Friendsy, przynajmniej tak o. Teraz Harry Potter. Teraz będzie mi znacznie łatwiej. Tada! <laughs> Nie wiem, czy z Waszej perspektywy, ale ja tutaj <laughs> widzę, jakby okienko było puste. Za to Friendsy okienko wypełnione po brzegi. I tutaj znajdziemy choinkę, a tutaj chwileczkę, jak on się nazywał? To Dudley Dursley, czyli przyrodni brat Harry'ego, o ile się nie mylę. Wyciągmy zatem zawartość. Spójrzcie, ile tutaj mamy klocków. Wow, spora ta choinka będzie. A tutaj naprawdę jakby nic nie było, ponieważ figurka za-, zawiesiła się w górze okienka, jakby lewitowała. A tutaj, tak jak mówię, mamy minifigurkę. To co? Obniżamy kadr i rozpoczynamy układanie. Zaczniemy sobie od choinki. Natniemy opakowanie, wysypiemy zawartość i rozpoczynamy budowanie.
I tak się prezentuje choinka z bliska. Dla mnie rewelacja. Chyba dzisiaj będzie zacięta walka. Kto wygra? Kto w dniu dzisiejszym będzie lepszy? Zobaczymy. Pokażę Wam jeszcze elementy zapasowe, bo jest ich sporo. Mamy gwiazdkę, mamy też te kolorowe groszki, jeden serek i ten element w pięknym żółtym kolorze. Teraz złożymy sobie tego urwisa. Nie wiem jak Wam, ale mi ten typek mega się nie podobał w filmie. Grał taką rolę trochę niewdzięczną, ale aktor był do tego idealnie dobrany, nie sądzicie? Przypominacie sobie scenę, kiedy to Hagrid zamienił go w świnkę? Spójrzcie, nie zapomniano o ogonku. Ja nawet mu chyba taką buźkę właśnie założę. Tak się to prezentuje. I co? Ciekawa jestem, który, która zawartość okienka numer sześć, okienka mikołajkowego, bardziej Wam przypadła do gustu. Czy jest to Friendsowa choinka, czy też może Dudley, który był bardzo niegrzecznym chłopczykiem. U mnie jest remis, ponieważ minifigurka jest jednak cenna, ale z kolei okres przedświąteczny kojarzy nam się z choinką, to nie pozostaje mi nic innego, jak dać po jednym punkcie. Swoją drogą ciekawa jestem, kiedy Wy ubieracie swoje choinki. U nas właśnie zawsze ubierało się szóstego grudnia, żeby umilić czas oczekiwania na Boże Narodzenie. Piszcie, komu dzisiaj przyznajecie jeden punkt, czy też dacie remis, tak jak ja. I piszcie mi również, kiedy ubieracie choinkę, bo jak wiecie już, ja będę ubierać ją dzisiaj. Zachęcam do subskrypcji kanału, zostawiania łapek w górę i widzimy się już jutro na kanale K jak Klocki. Cześć!